I zaginęła.
A to w ogóle tam papież i te dzieci i tak dalej, czy jest serio jakiś taki legitny dowód i tak dalej, że serio takie coś miało miejsce? Ja właściwie nigdy nie czytałem, nie sprawdzałem. Czy to taki mem, żeby wkurwić ludzi? Czy tam serio były takie rzeczy? Chyba nie, ale ludzie się wkurwiali o to. Krył, krył ignorował jakiś pedofilii. Kurwa, nie wiem, ten Watykan to jest dziwny. Tam nawet wejść nie można. Mo- może jakiś U F O kurwa zakazało papieżowi mówić, że takie coś jest. Nie wiem, nie wiadomo. Może był jakiś powód, chuj wie. Tu są pewnie Watykan ma na swoim koncie wiele historycznych zbrodni i archiwa i to skrywają, to chronią, te tajemnice. Właśnie widz napisał, że jak jakiś ksiądz się okazał pedofilem, to go niby, że papież przenosił do innego kościoła zamiast wyrzucić. A co jak może kurwa właśnie ktoś był nad papieżem, jakieś właśnie nie wiadomo co, bo tam chuj wie o co chodzi z tym Watykanem. I właśnie mówili, żeby się nie odzywał, bo coś tam, nie wiem. Nie wiadomo, to dziwne jest, kurde. Wiesz, może był ktoś dobry, ale niekoniecznie to jego wina, że ktoś wyżej mu coś kazał. Tylko właśnie cholera wie jak to tam działa, bo to nikt, nie, nic, nic nie wiadomo. Nie wiem, no ale to cała te, cały ten Watykan jest właśnie taki dziwny. Ciekawy temat.